Zdobywanie, odkrywanie, wietrzenie głowy. Czego by nie powiedzieć o podróżowaniu, ubogaca i kształci. Nie wie, co to wiek, a dojrzałość może pomóc w poznawaniu świata. Kiedy jak nie teraz? Joanna Goszcz Stasiak, zapraszam.
Jestem pod coraz większym wrażeniem wodospadów Iguazu. Są bez porównania piękniejsze od Niagary, potężniejsze od wodospadów Wiktorii na rozdzielającej Zimbabwe od Zambii rzece Zambezi w Afryce.
Dla mnie podróż w hierarchii potrzeb jest na samym szczycie. Jak tlen, pożywienie, no i rzeczy niezbędne do życia. Tego kosmitę, proszę popatrzeć, jakie on ma łapki, nóżki, oczęta, przywiozłam z Banjul, ze stolicy Gambii. W życiu nie prowadziłam żadnych statystyk, w ogóle nie wiem, w ilu krajach byłam, no ale było tego sporo. Na pewno zdeptałam 7 kontynentów, z czego jestem niesłychanie dumna. Dotarłam do tak bardzo dziwnych miejsc, jakim jest Kiribati, Vanuatu, Tonga Tonga, Samoa, Wyspy Cooka, Nowa Kaledonia. Jestem bardzo jeszcze dumna, że przejechałam całą Syrię, do której w tej chwili nie można wjechać i której praktycznie nie ma. Najcudowniejsze zabytki Palmiry po prostu przestały istnieć. Byłam w takim kraju jak Jemen, Erytrea, Mali, do którego w tej chwili też nikt nie jest w stanie wjechać. To jest duża tinga tinga. Przywiozłam ją z nad Tanganiki, jak ja je transportowałam. To był rulon, który przed różnymi siedzeniami w samolocie leciał razem ze mną. To wszystko siedzi w głowie, no. I wszystko zależy od energii. No, ja tej energii życiowej trochę mam. Wszyscy się pytają i dziwią, bo tak nie najlepiej się odżywiam. Mało sypiam. Nigdy w życiu długo nie sypiałam, bo to szkoda życia. No. Przesypia się życie, to mnie wystarcza 5 godzin, no w porywach 6 to mi wystarczy, no. To znaczy, jeżeli człowiek ma taki imperatyw od środka i gna go do takich regionów świata, które są najmniej skażone cywilizacją, No to Joanna, to wszystko siedzi w głowie i można przenosić góry, ale trzeba chcieć.
Wijąca się wśród wapiennych wzgórz rzeka Kwai, choć znana światu z niechlubnej przeszłości, stała się ostatnio atrakcją turystyczną samą w sobie.
To mi daje całą siłę życiową. To jest absolutnie mój motor, dzięki któremu tak się zachowuję i tak żyję jak dotąd. Po prostu jest to absolutnie mój największy akumulator. Trzeba naładować ten akumulator, żeby funkcjonować. Ja mam jeszcze coś takiego bardzo, bardzo nienormalnego. Wyjeżdżając w jakąś podróż, jak wracam, to absolutnie muszę mieć tę świadomość, dokąd pojadę, bo to wtedy jest motywacja na życie. Też może brzmi to niewiarygodnie, co ja opowiadam, ale akurat tak to jest.
Nie musimy zdobywać nowych lądów innych kontynentów. Możemy podróżować całkiem niedaleko i czerpać z tego radość.
Wyjeżdżamy na wycieczki po Polsce, zwiedzamy nasz kraj. Jest piękny, także <laughs> jeździmy Mazowsze przeważnie. Teraz w czasie pandemii, żeby nie za daleko, no to po Mazowszu. Dopiero byliśmy w Otwocku. Człowiek nie siedzi w domu, że poznaje swój kraj, swoje miasto, ciekawe historie. Jesteśmy w ruchu, wśród ludzi.
Podróżuję, powiedzmy, z wycieczkami z Uniwersytetu Trzeciego Wieku po Łodzi i Kraków. Tak jak po Łodzi, to poznaję takie zakamarki, których nie znałam, dlatego że nasza przewodniczka, pani Elżbieta Pędziwiatr, udostępnia nam, powiedzmy, jakieś zakątki, zakamarki, gdzie nikt by chyba sam sobie nie powędrował, chyba że jakiś mieszkaniec, który mieszka w danej okolicy. Także naprawdę mamy frajdę, jak gdzieś tam szperamy, chodzimy po bagnach, lasach, <laughs> powiedzmy jakichś błotach, ale to też jest przyjemne, bo jesteśmy całą grupą, <laughs> potrafimy iść na wysypisko śmieci, a po wysypisku śmieci, ponieważ był zakończenie starego roku, wspólnie, powiedzmy, z koleżankami wypić po kieliszku szampanika. To w ogóle wszystko jest potrzebne człowiekowi.
Jesteśmy na terenie dawnej wsi Wólka. Pamiątką po tej wsi jest ulica Wólczańska, stąd chłopi zostali wyrugowani daleko do Rozdrażewa. To dzisiaj część Łodzi pod nazwą Zarzew. I właśnie tutaj, w tym miejscu, rodzina Szwajkertów postanowiła zbudować fabrykę. Popatrzcie, jaka długa fabryczna budowla, 150 metrów długości.
Seniorzy są dzisiaj mega aktywni. Naprawdę to jest chyba najbardziej w tej chwili turystycznie aktywna grupa. Właściwie nawet nie pytają gdzie, ważne, żeby tylko wyjść z domu. O tą swoją aktywność dbają, bo wiem, że chodzą na gimnastykę i w wodzie, i na sali gimnastycznej, chodzą na kije. Naprawdę mogę powiedzieć, że nie mogę doczekać się emerytury, bo chciałabym tak jak oni korzystać ze wszystkiego, co jest, a jest tego bardzo dużo. I to właśnie widać po tych naszych seniorach, że to nie są już starsze panie, które są znużone emeryturą, zajęte codziennością. To są osoby, z którymi trzeba się wcześniej umówić, bo mają tak wypełniony grafik, że ciężko jest się wstrzelić na jakieś spotkanie.
Wyrywam się z domu, wezmę na jakiś, czy na dzień, czy na kilka dni. Nie myślę w ogóle o tym, co tam może być, tylko o tym, co zobaczę.
To takie okno na świat. Po prostu poznaję zarówno piękno przyrody, jak i architekturę. No, Włochy nie mają sobie równej, także tutaj każde miasteczko. Poza tym poznaję ludzi. Poznaję ludzi i czasem jestem zachwycona, bo widzę starszego człowieka, który wygląda bardzo pospolicie, a on się do mnie odzywa po polsku. I okazuje się, że się sam nauczył języka. Raz był w Krakowie i wystarczyło. Także są to takie przeżycia, których się nie zapomina.
Podróżuję, odkąd tylko przeszłam na emeryturę, gdyż tak sobie wymyśliłam, będę miała czas, świat będzie mój. I tak to wygląda, bo jak już się zbliżałam do tego wieku, to właśnie się zastanawiałam, czy raptem nie ogarnie mnie jakaś taka pustka i bezsens życia. Okazało się, że sens jest dopiero na emeryturze. Wszystko dla mnie i mogę z tego korzystać, z czego bardzo się cieszę. A podróże, no podróże kształcą, gdziekolwiek się nie pojedzie, zawsze jest jakaś możliwość spotkania bardzo ciekawych, inspirujących ludzi, którzy dalej napędzają i zachęcają do dalszego działania.
A gdzie pani podróżuje?
No ostatnio właśnie tak było, że z naszą ukochaną Elą Pędziwiatr informowałam ją ja tylko na jednodniowe wycieczki, no bo tak mi się układa. Po czym dostałam propozycję na 7 dni w Bieszczady. Tak jest, jadę.
Ja nigdy w życiu tak pięknie nie żyłam jak na emeryturze. Dopiero teraz świat się otwiera, bo ja nie muszę, ja chcę. I ja wybieram z tego, co jest mi dostarczone, co faktycznie sprawia mi radość. I sprawia radość. Faktycznie z człowieka wychodzi takie zadowolenie, jak dobrze, że się zdecydowałam troszkę ponieść trud fizyczny, no bo gdzieś trzeba wejść, gdzieś trzeba się powspinać, gdzieś trzeba pochodzić, ale dajemy radę i wtedy jest ta duma.
Podróże są dla mnie ważne o tyle, że wiem, że coś dla siebie dobrego robię. Podróże są dla mnie jak lekarstwo. Każdy ma jakieś w swoim życiu problemy, gorsze dni, lepsze dni. I wtedy, kiedy są gorsze dni, ja też mam zresztą problemy duże czy małe, to wyjeżdżam i nie myślę wtedy o tych swoich problemach. Spotykam się z ludźmi, skupiam się na tym, co oglądam, dowiaduję się coś ciekawego o danym regionie, historię zamków, pałaców, skosztuję regionalnej kuchni, poznaję nowe smaki, zapachy, a poza tym ładuję akumulatory i wtedy wracam do domu z innym nastawieniem, wracam do prozy życia i zupełnie inaczej to wszystko wygląda. Znam osoby młode, które podróżują, ale też spotykałam na wycieczkach, bo najczęściej jeżdżę na zorganizowane wycieczki. Spotykałam nawet osoby, które są po 80. roku życia. Byłam pewna podziwu, bo świetnie sobie radziły, w niczym od innych osób nie odstawały. To są osoby bardzo ciekawe świata, bardzo otwarte i uważam, że wiek nie ma tutaj znaczenia, nie gra roli. Czuję się bardzo dobrze, bo wiem, że sprawiam sobie przyjemność, a uważam, że sprawianie przyjemności samej sobie jest też bardzo fajną sprawą. Wiem, że będąc na emeryturze nie ma co siedzieć w domu. Moją dewizą życiową jest to, że dopóki człowiek żyje, to trzeba żyć. Więc chcę jak najwięcej też skorzystać po prostu z tego życia i te podróże mi właśnie to dają, że wiem, mam świadomość tego, że korzystam, że poznaję nowych ludzi i to jest piękne po prostu.
Nie pozostaje nam nic innego, jak zabrać plecak i wyruszyć w nieznane. A za tydzień o modzie, modzie dla seniorów, o tym, że w każdym wieku można wyglądać atrakcyjnie. Joanna Goszcz Stasiak, do zobaczenia.